Cześć kochani, z tej strony Klaudia Klatex, zapraszam Was do kolejnego modowego odcinka. E, ostatnio były już dwa na moim kanale, spodobały Wam się, e, wiele z Was komentowało, że podoba Wam się taka nowa seria, także wracam z kolejnym odcinkiem. Tym razem, jak widzicie, będzie odcinek łączony, będą to rzeczy z lumpeksu e, i z H and M online, H i M online, jak tam kto woli. Ja mówię H and M, wiem, że inni mówią H i M, e, także zaczynamy. Pierwsza rzecz to rajstopy. Trzy pary rajstop. Akurat wtedy, kiedy robiłam zamówienie, na stronie H and M była promocja dwa za trzy, czyli płacimy za dwie rzeczy, dostajemy trzy rzeczy. Wybrałam sobie trzy rodzaje rajstop. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć wszystkie pozostałe, które zamówiłam, bo już w nich chodziłam, nie mogłam się oprzeć, nie doczekały do filmu, ale fajna opcja, bo teraz jak patrzę sobie na stronę H and M, to jedna para rajstop to koszt niecałych czterdziestu złotych, a ja za osiemdziesiąt złotych miałam trzy pary, także myślę, że się opłacało i fajne wybrałam. Po co mi są rajstopy? Po to, że często ubieram rajstopy pod dżinsy, które są na przykład krótsze, takie trzy czwarte albo przed kostkę i wtedy fajnie to wygląda przy jakichś krótszych butach. Lubię po prostu wrzucać sobie właśnie takie rajstopy pod dżinsy, bo moim zdaniem wygląda to fajnie i nieco inaczej niż zwykłe skarpety. Następna rzecz to koszula. Tutaj tak wygląda na stronie, zaraz przymierzę ją na sobie. E, oczywiście nie jest wyprasowana, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Wiadomo, że to jest taki pierwszy try on, pierwszy raz przymierzam te rzeczy. E, rozmiar X S i normalnie kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja kupiłam ją za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć po promocji. I zobaczcie, tak się prezentuje. Tak jak powiedziałam, oczywiście jest zmięta. Nie wiem w sumie, czy może zapnę sobie jeszcze jeden guziczek tutaj wyżej. Em, ogólnie koszula jest bardzo modna, e, dlatego że ma bufiaste rękawy, które są wciąż modne w tym sezonie. E, jeszcze bardziej były modne na początku roku, czyli styczeń, ale wciąż jednak te bufiaste rękawy w sieciówkach e, królują w wielu takich elegancszych rzeczach, jak i nawet w takich zwykłych bawełnianych koszulkach również możemy takie bufiaste rękawy spotkać i wtedy fajnie dorzucić do jakiejś sportowej stylizacji, przełamać em, te style. Tą koszulę ja zdecydowanie będę wkładała do spodni, tego jestem pewna. Wydawało mi się coś... A, okej. <laughs> Włączyła mi się Roomba, bo... Okej, która jest godzina? Okej, Roomba jest zaplanowana na szesnastą, właśnie nagrywam ten film i... Sorki, moment. Skoro się włączyła, to stwierdziłam, że <laughs> pokażę Wam ją, bo w sumie nie wszyscy może wiedzą, ja pokazywałam chyba na kanale vlogowym, ale wiem, że nie wszyscy odbiorcy, którzy są na kanale Klatex, są też na kanale Klatex Vlog e, i wiecie, w dwie strony, e, także pokażę Wam ją też tutaj. E, iRobot Roomba i siedem plus to właśnie ten model, który ja trzymam aktualnie w rękach. Mega, mega pomocnik. My zdecydowaliśmy się, że przyda nam się mm, taki robocik sprzątający No i jest, jest w domu, jest w naszym domu już od ponad miesiąca, na maksa nam pomaga. Wychodzimy z domu, włączamy ją, albo właśnie tak jak teraz planujemy ją na jakąś godzinę, uruchamia się, sprząta cały dom. Pięknie, kiedy pięknie wysprząta, wraca sobie na swoją stację i ta jest fajna z tym, że em, ma stację, na której sama się oczyszcza, czyli posprząta dom, e, w trakcie sprzątania domu e, gromadzi sobie brudy, wszystkie wiecie, koty, włosy i tak dalej do pojemniczka swojego, który ma tutaj, a później po em, skończeniu sprzątania wjeżdża sobie na swoją stację i opróżnia e, śmieci ze środka. Dlaczego mówię o tym w dzisiejszym filmie? Bo jak wiecie, ubrania na maksa brudzą. Robiąc e, pranie, segregując na kolory, wywieszając pranie, zbierając pranie, prasując, na ziemi w moim mieszkaniu, a zwłaszcza w sypialni, bo tam właśnie zajmuję się ogólnie całym praniem, prasowaniem, rozwieszaniem i tak dalej, tam jest tyle kotów, tam jest tyle, tyle kurzu od ubrań na podłodze, że gdyby nie ten oto iRobocik Roomba, to musiałabym naprawdę codziennie sama odkurzać, a ona robi to za mnie, oszczędzam dzięki niej naprawdę bardzo dużo czasu. No i uważam, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu, jeśli chodzi o wyposażenie domu. Tyle ode mnie, a my wracamy do haula. Także o tej koszuli już kończąc, jestem zadowolona. Tak jak mówię, będę ją wkładała raczej tak jak teraz do spodni, może całą, może tylko faktycznie tył będę zostawiała tak jak teraz, a tylko przód będę wkładała. Jeszcze się zastanowię, ale fajna, ładny kolor. Ja różowy bardzo lubię, także jestem zadowolona, na pewno ją zostawiam. Zaczyna się bardzo różowo, ale spokojnie. W dalszej części, zwłaszcza lumpeksowej, nie będzie w ogóle różu. Kto nie lubi różu, to trwajcie do końca. Następnie torebka. Normalna jej cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na stronie H i M-u, a ja po promocji kupiłam ją za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli w sumie tak samo jak koszula, taka sama promocja. Zobaczcie, jaka jest malutka, no przesłodka, jest to taki, jak widzicie, soczysty, mocny róż. No spodobała mi się na stronie bardzo. Nie wiedziałam, że będzie aż taka mała, jak przyszła, to się trochę zdziwiłam. E, oczywiście no przy tej koszuli to już jest trochę za dużo, ale ogólnie no nie mówcie, że jest przesłodka. Telefon się w sumie mieści i nic więcej, bo próbowałam, telefon mój się zmieści, ale naprawdę no nic więcej już do niej nie włożę, chyba że może jakieś dwie chusteczki. E, naprawdę przemaleńka, no ale musicie przyznać, że jest przesłodka, przeurocza i myślę, że czterdzieści osiem złotych po promocji to jest całkiem fajna cena jak na taką uroczą torebkę, która tak naprawdę może dopełnić nam każdą stylizację. Różowy pasuje do wielu kolorów, bo i do beżu, i do szarości, i do czerni, i do bieli, um, także Jestem zadowolona. Jestem ciekawa, czy Wam się podoba, bo wiem, że są ludzie, którzy lubią takie kolorowe mini dodatki, a są osoby, które totalnie, jeśli chodzi o dodatki, torebki, czapki, buty, stawiają na klasyczne kolory. Dajcie znać w komentarzach, w której części jesteście. Następna rzecz to plisowana różowa spódnica. Powiedziałam, że będzie różowo, więc jest różowo, ale to już ostatnia rzecz różowa z dzisiejszego filmu. E, długa spódnica, bo tak naprawdę, jak widzicie, sięga mi za kolano. Jest bardzo fajna z tym, że ma ciasną gumkę w talii, dzięki czemu fajnie opiera się nad biodrami i podkreśla talię. Tak się prezentuje, jak widzicie teraz na przebitce. Jej cena to sto trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, to jest cena bez promocji, a mi udało się ją kupić za sto jedenaście i dziewięćdziesiąt dziewięć, także niecałe sto dwanaście złotych. No, mogłaby być tańsza tak naprawdę, ale bardzo chciałam mieć właśnie taką różową spódnicę, bo tak naprawdę nie mam za wiele spódnic, a jak już mam jakieś spódnice, to wszystkie bardzo krótkie na lato, a czasami nachodzi mnie taka chęć, żeby ubrać na przykład na rodzinny obiad albo jakąś inną okazję taką dłuższą spódnicę elegancką. Także tak się prezentuje, nie oddaję, zostawiam, jestem zadowolona. I czas na lumpeksowe perełki. Kupiłam część rzeczy dla siebie, a część rzeczy dla Kacpra. W sumie większa część rzeczy jest chyba dla Kacpra, czyli męskich. Ale chciałam Wam pokazać wszystko w jednym odcinku, bo na pewno macie braci, macie ojców, tatów, e, chłopaków, narzeczonych, może mężów, e, więc myślę, że idąc do lumpeksu patrzycie nie tylko na rzeczy dla kobiet, ale również dla mężczyzn. Ja powiem Wam szczerze, że mój Kacper jest taki trochę obrzydliwy, jeśli chodzi o ubrania z second handu. E, średnio lubi ubierać rzeczy z second handu, coś musi mu się bardzo spodobać, żeby faktycznie założył, jak mu coś kupię. Wydaje mi się, że dwie koszule, które mu kupiłam, mu się podobają i będzie w nich chodził. Z całą resztą nie wiem, mam nadzieję, że się przekona. Mimo że wyprałam mu to w odpowiedniej temperaturze i tak dalej, to musi się chyba przełamać, zobaczymy. E, ale chyba wielu facetów tak ma. Ja mogłam po prostu nie mówić, że to jest second hand, tylko normalnie ze sklepu e, i by spokojnie śmigał, chodził i nawet by się nie zorientował. No ale dobra, najpierw o moich rzeczach. Bluza z Calvina Kleina, wydaje mi się, że oryginalna, bo e, w second handach, no ja osobiście nie spotkałam się, żeby były stricte jakieś podróby. Zwykle jeśli coś faktycznie jest, to mm, jest firmowe, markowe. Mm, na golfie mamy taki haft Calvina Kleina. I tutaj na piersi, albo w sumie pod piersią, również taki sam haft Calvin Klein. Przymierzam na siebie i zobaczycie, jak wygląda na mnie. Zobaczcie, przymierzyłam ją. Ogólnie jest bardzo szeroka, ma dość długie rękawy. Ja jestem dość wysoka, ja mam dość długie kończyny, a mimo to ona jest, jak widzicie, dłuższa trochę, ale to fajnie, ja lubię takie rzeczy. Na końcu ma ściągacze, więc idealnie możemy sobie podciągnąć ją, możemy sobie ją nosić normalnie, e, na pełnej długości. Tutaj jest bardzo szeroka. No tak normalnie bym w niej nie chodziła, bo ona po prostu robi z mojej sylwetki worek. E, także na pewno będzie ona albo wkładana do spodni, albo na przykład w taki sposób wiązana, w taki supeł. E, mi się podobają bardzo takie właśnie outfity, gdzie na przykład dziewczyny za dużą koszulkę lub za dużą bluzę mm, związują w taki supeł na końcu. Ja często tak robiłam w wakacje z takimi większymi koszulkami. E, zobaczcie, tak to wygląda i moim zdaniem to spoko, naprawdę spoko się prezentuje. E, i myślę, że właśnie w taki sposób ja będę ją nosić, albo na przykład do dresików będę ją wpuszczać i wtedy nie będzie tak poszerzała mnie na maksa tutaj, e, tylko będzie to wyglądało spoko. Jeśli chodzi o cenę, bo to też jest ważne i oczywiście sklep e, Lumpeks, w którym ja robiłam zakupy, to Vive Profit w Bielsku-Białej em, i cena wtedy bluzek, kiedy ja robiłam zakupy e, w tym lumpeksie to, moi drodzy, już Wam mówię, bo muszę się na tym paragonie tutaj doczytać wszystkiego, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ta koszulka kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No uważam, że to jest bardzo przyjemna cena. Dobra, lecimy z kolejną rzeczą. Kolejna rzecz już była droższa, kosztowała dwadzieścia sześć złotych, ale jak, jak na bluzę to i tak nie jest dużo. E, ona już jest wielka, to jest bluza z działu męskiego. Spodobał mi się ten napis, e, taki żółto-zielony. Po niemiecku chyba pisze coś. Mam nadzieję, że nic bardzo złego. <laughs> Jak potraficie niemiecki, to napiszcie mi, bo jak będzie coś złego, to nie będę jej nosić. E, no ale e, taka wielka bluza oversize'owa, jak dla mnie do ucięcia. Mniej więcej dotąd ją przytnę, e, cały dół usuniemy i dzięki temu będzie taka krótka, fajna do dresów, na siłkę, e, czy jak zrobi się trochę cieplej na dworze, to nawet na wiosnę do śmigania tak na co dzień. Co wy na to? Akceptujecie ją? Bo ja e, bez przymierzania ją wzięłam. Ja ogólnie nie przymierzam za bardzo rzeczy w second handach, więc zwykle wszystko biorę tak, wiecie, na oko. I jak coś, to potem przerabiam sobie. Coś przycinam, coś przy tam, wiecie, uszyję, coś tam zszyję. Jest spoko, ale jestem zadowolona. Fajna, jak w sumie z jakiejś sieciówki wygląda. Jest w ogóle niezniszczona, nigdzie nie skulkowana, jak nowa. Git. To kosztowało dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to było liczone jako bluzkę, nie jako bluzę. No jak widzicie, to totalnie nie jest mój styl, zwłaszcza tutaj te takie ściągacze. Nie, to nie jest totalnie mój styl. Ale kupiłam ją po to, żeby właśnie też ją przerobić. E, totalnie do ucięcia trochę dołu, bo jest taki rozciągnięty i nie bardzo dobrze się prezentuje. Jak nie do ucięcia, to po prostu do wkładania do spodni. Na razie włożymy, włożymy do spodni.
E, I rękawy do przycięcia. I myślę, że tak albo utnę je w tym miejscu i troszkę podwinę, żeby były takie właśnie trzy czwarte rękawy, e, albo utnę je tutaj na krótko, żeby to była taka koszulko bluza. E, I biorąc tą bluzę stwierdziłam, że jeśli ja jej nie będę nosić, to dam ją mojej Wiktorii, bo na pewno jej się spodoba, ona lubi takie szersze bluzy mm, z jakimiś fajnymi napisami. A tu jest try to stay positive, try to jest skreślone, czyli bądź pozytywnym. E, także fajny przekaz, spoko, utniemy rękawy i będzie git. Niecałe trzynaście złotych stwierdziłam, że wezmę, jeśli ja nie wykorzystam, to właśnie pomyślałam o mojej siostrze. Następna rzecz dla mnie, e, wielka bluzka rozmiaru chyba L, e, damska, no ale tak jak mówię, bardzo duża, w stylu polo. Wzięłam ją ze względu na kolor, stwierdziłam, że wykorzystam ją do jakiegoś tutorialu makijażowego. Jest to taka fioletowo-jasna koszulka w groszki. No bardzo mi się spodobała na wieszaku, nie przymierzałam, tak jak powiedziałam, ale stwierdziłam, że wezmę ją i może będzie ok. Myślę, że będę ją po prostu tak samo tutaj albo wiązać w supeł na końcu, albo wkładać do spodni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z supłem. I słuchajcie, nikt mi nie powie, że w lumpeksie nie da się ubrać e, modnie i stylowo, bo tak jak Wam powiedziałam, e, ta koszulka kosztowała dwanaście złotych. No to jest modna, jest modna. Jest w stylu polo, jest w stylu polo, czyli to jest zawsze modne, to jest taki klasyk dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Do spodenek krótkich, do jeansów, e, czy do czegokolwiek. Chyba fajnie się prezentuje. Ja tutaj patrzę w podglądzie kamery, ale e, jestem całkiem zadowolona z tego, jak to wygląda. Rękawy tak naprawdę można też podwinąć i zrobić z takiej wielkiej koszulki, która dla kogoś mogłaby się wydawać na wieszaku babcina, można zrobić coś, co jest teraz na czasie. Ocencie w sumie, jak to wygląda. Ja jestem zadowolona i myślę, że wykorzystam ją. Jak nie do jakiegoś filmu, tutorialu, to na pewno też będę na co dzień nosić, może w wakacje, czy nawet może do szkoły, jak taka grzeczna uczennica pod kołnierzykiem. Co wy na to? Napiszcie w komentarzach. Następnie koszule męskie z długim rękawem, koszt dziewiętnaście złotych, dokładnie osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystko w tym samym lumpeksie. Wszystkie rzeczy, które pokazuję teraz, były kupione w jednym miejscu. Eee, dwie takie koszule flanelowe. Jak wiecie, one są modne od dłuższego czasu. E, na przykład do jeansów z białym t-shirtem dla mężczyzn. Zawsze flanelowa koszula doda trochę takiego, wiecie, przełamania stylizacji. Nie jest tak nudno, że sam t-shirt i, i spodnie jeansowe czy tam czarne, tylko coś zawsze jest narzucone i wygląda to spoko. Ta mi się bardziej podoba, jest jeszcze bardziej oversize'owa i ma fajniejszy materiał, ale tą też wzięłam, stwierdziłam osiemnaście złotych. Normalnie w sieciówce byśmy nie kupili takiej flanelowej koszuli za taką kwotę. Mam nadzieję, że Kacper będzie nosił, bo te koszule mu się całkiem spodobały, e, także tak to się prezentuje. E, to są ogólnie jakieś wielkie koszule, ale moim zdaniem koszula powinna być taka dużo, dużo większa, jeśli mówimy o takich koszulach, które zakładamy na jakiś t-shirt, do jakichś jeansów czy do czegoś takiego. Znalazłam również taką bluzę. Ona była też za dwadzieścia sześć złotych, tak samo jak jedna z tych moich bluz. Wielka oversize'owa, granatowa bluza, bez żadnych nadruków, zwykła taka z jakiejś sportowej firmy, Active, rozmiar X X L. No i tutaj wzięłam ją z myślą o Kacprze, ale nie wiem, czy będzie ją nosił. W sumie chyba jeszcze jej nie pokazałam, bo się prała. Zawsze po przyjechaniu z takich zakupów z second handu wrzucam wszystkie rzeczy do prania, oczywiście segregując na kolory i dopiero później ewentualnie <laughs> pokazuję Kacprowi, po prostu wiem, że jeżeli jego trochę to brzydzi, to tym bardziej nie będę pokazywała mu ich po prostu ze sklepu, tylko wyprane, pachnące, płynne do płukania i tak dalej. Ale mi się wydaje, że będzie w niej chodził, bo to jest zwykła klasyczna bluza, będzie raczej na niego dobra, bo ma długie rękawy, a jak nie, to ja sobie coś z niej przerobię, nawet po domu, na co dzień taką luźną bluzę, wiecie, za tyłek. I następna rzecz, też og- ogromna bluzka X X L, czarna, zwykła, była w sumie nowa w ogóle, bo metka była przywieszona jeszcze tak jakby była od nowości. I to tak samo, albo dla mnie do spania, albo dla Kacpra, jak będzie chciał sobie po prostu nosić taką zwykłą, klasyczną bluzkę czarną. Ona nie jest nigdzie skulkowana, jest w dobrym stanie, trochę się zmechaciła od tego, że jedna bluza nam zostawia takie włoski na ubraniach, ale to do brania rolką i będzie w stanie idealnym. I cena dwanaście czy jedenaście złotych. Nieźle się rozgadałam. Zostawiłam już ostatnią rzecz do pokazania Wam i co do tej rzeczy, miałam nadzieję, że się Kacprowi spodoba, bo ma bardzo podobną, tylko czerwoną, ale nie wpadła mu chyba w jego gusta, tak mi się wydaje, bo jak pokazałam mu, to tak średnio był zadowolony <laughs> z tego. Taka bluza z Pumy. Taka trochę w stylu, nie wiem, piłkarskim, chyba tak to się nazywa, pokażę Wam ją na sobie. Trochę a la bomberka, nie pasuje totalnie do tej bluzki oczywiście, ale chciałam wam pokazać, jak wygląda. Tu ma po prostu Puma, na boku ma takie szare wstawki. No, Kacper miał taką czerwoną, myślałam, że mu się spodoba. Ona w ogóle była na jakiejś promocji w tym second handzie i była jeszcze trzydzieści procent taniej, czyli kosztowała pewnie około piętnaście złotych. No myślałam, że mu się spodoba, no tutaj średnio. Zobaczymy, może się jeszcze do niej przekona, jak ją przymierzy, bo jej nie przymierzył, ale mi się podoba, kurczę, dla faceta, tym bardziej, że Kacper się często ubiera tak luźno, sportowo, wydawało mi się, że mu się spodoba. I moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, bo ja bardzo lubię nagrywać te takie haule zakupowe, takie pierwsze try on, czyli pierwsze przymierzenia, przymiarki i tak dalej. Także dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu odcinków, czy właśnie podobały Wam się odcinki z sieciówek, czy tak jak dzisiaj z lumpeksu, albo na przykład tak jak dzisiaj łączony, troszkę ze sklepu, troszkę z lumpeksu, czyli każdy znajdzie coś dla siebie, tak mi się przynajmniej wydaje. Koniecznie zostawcie coś po sobie pod filmem, żebym um, wiedziała po prostu, czy Wam się zapodoba, czy nie. A już dzisiaj się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa pa!